Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Brotherhood. Teraz mamy się udać z Machiavellim, poznać nowych przyjaciół, powiązanych zapewne z zakonem asasynów. Aquedotto Claudia. Dosyć ciekawa nazwa akweduktu Claudia. O, buongiorno Ezio. Hello Claudio. Dobra, Machiavelli. Idziemy do studzienki. Kusząca woń wydobywa się ze studzienki. Urzeka wręcz.
We recently began traveling through the tunnels to avoid the guards, but many of the entrances in the city are broken. By using them, we can get to our destination rapidly without encountering resistance.
No i to lubię. Dobra, mogę tędy? Mogę. Kryjówka na wyspie. Okej. Pamiętam, kiedyś nie korzystałem z tych kanałów i cały czas wędrowałem po całym Rzymie. To było bez sensu, beznadziejne. Wiem, popełniłem błąd, mea culpa. Dajcie mi już drugie ostrze i lepszą zbroję. Better Knife Irelia. Uuu, ładnie się tu urządzili.
Ben trovato, Niccolo. Ah, Ser Ezio, a pleasure. Fabio Orsini, at your service. I've heard a great deal about you from my cousin, Bartolomeo d'Alviano.
A fine warrior.
Fabio has lent us an unused storeroom on Isola Tiberina.
I know you were used to better accommodations in Toscana.
It is perfect.
Jestem.
Bene. Then I am off to begin preparations for Romagna. Today, Cesare commands my men, but soon I hope we will be free.
A, więc Orsini jest pachołkiem Cezarego, okej.
Now I propose we begin planning our assault on the Borgia.
Oh, you think we are ready for such an attack?
Si.
Do you know, for instance, where the Borgia troops took Caterina Sforza?
Co? Bez żadnych przygotowań?
What?
Are you also unaware that the Borgia have captured the Apple of Eden?
Teraz się dopiero wkurzy.
How could we have lost the apple?
So, you do not know what goes on with our enemies. Do we at least have an underground here to work with?
Hardly. Our mercenaries are ensnared in a losing battle with Cesare's French allies. We have girls working for us in a brothel frequented by cardinals and other important Romans. But the madam there is lazy and would rather attend parties than further our cause.
Po co się ma mieszać?
What about the city's thieves? Do they have a guild?
Si, but they refuse to talk to us. I don't know why. What are you going to do?
Make some friends.
Make some friends.
<laughs> Okej.
To zróbmy tych przyjaciół. Wyrzuci mnie z Animusa? Sekwencja ukończona, więc zapewne tak. W Assassin's Creed, jeśli pojawiają się takie zaburzenia ekranu, to znaczy, że niedługo będzie się wychodzić z Animusa. No i że sekwencja została zakończona. Slow mo, so epic. Osiągnięcia Rzym w ruinach, okej. Trzy frakcje, trzy nazwy. Trzeba zrobić trochę przyjaciół. Więc ich pozyskajmy. Fabio Orsini. Tutaj mamy kryjówkę, punkt widokowy. Odblokuję. To się zawsze przydaje. Pull up, pull up. Flaga, flaga. Jest. A, tędy. Czyżby tutaj było pióro? Nie. Skrzynia. Chętnie przyjmę w depozyt. Wełna trzeba będzie sprzedać jakiemuś krawcowi. <coughs> O, Koloseum. Wybierzemy się tam, ale jeszcze nie teraz. Póki co musimy wykonać nasze zadanie. Nie ma sensu uwikłać się w jakieś bezsensowne... Ops, myślałem, że zahaczył. Plądrowanie, eksplorowanie terenu. Póki co. Zaznaczmy to na mapie. Tutaj. Nie mam tam odblokowanego tunelu, więc będę musiał udać się pieszo. Mi dispiacze, mi dispiacze. Okej. Co tu dużo mówić, no. Ezio z jednej ciężkiej roboty wplątał się w drugą. Ponieważ tak naprawdę mógł wszystko zakończyć w Assassin's Creed 2, zabijając Rodrigo Borgia. Ale wziął odpowiedzialność na swoje ręce, więc trudno. Nie dziwię się Machiavellemu, że tak go poniosło. W końcu przygotowywali się do tego przez wiele, wiele lat i utracili wszystko w jednej chwili. Też bym tak postąpił, tak sądzę, bynajmniej. Machiavelli jest strasznym cynikiem, ale może to dobrze. Zależy, jak na to spojrzeć. No tutaj chyba będzie Zamtus. Tak, to jest Zamtus. No to dobrze.
Zawsze trafiam do tego zamtuza. Za każdym razem, jak gram Brotherhooda.
Welcome to the Rosa in Fiore, stranger.
Salve. Would you be kind enough to call the owner for me?
Madonna Solari is not in.
Do you know where she is?
Aiuto, aiuto! Madonna Solari! Ah, Lucia! We thought you were gone for good. The men took us on a ship. And they released me, but she...
Who took you on a ship?
Slave traders, Messere, near Isola Tiberina. They want coin in exchange for her life.
I will get her back.
O, i właśnie tak wplątujemy się w nie swoje sprawy. Spotkaj się... Okej, musimy zapłacić okup. Ciekawe, ile on będzie wynosił, z tego co wiem, chyba 2,5 tysiąca. Dobrze, że odkładałem pieniążki. I teraz mam ich, uzbierało się ich trochę. Nie wiem, rozrzutny i wyszło mi to na dobre. Daleko? Chyba nie. Oj, chyba tak. Koło tej wieży przeklętej Borgiów. Okej, tutaj. Znacznik, miejsce docelowe. A, nam przełaj. No, naprawdę. 2,5 tysiąca, tak. Jest tutaj w lewym górnym rogu. Okej, czyli możemy śmiało iść prosto do handlarzy niewolników. Po drugiej stronie rzeki. Dobra, nie będę się męczył przez most. Udam się łódką. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I op. I op. Dopłynę tędy? Chyba tak. Okej. Jak na taką małą łódeczkę, to szybko płynie. Come on, chyba nie dopłynę. Chociaż... Nie, tędy nie przypłynę. Okej. Ale tam jest druga łódeczka, akurat sam raz czeka na Ezia. No i dobrze. Dobra, no nawet się nie zmoczył. Tutaj, to ten statek. Z tego co pamiętam. O nie, to ten kolejny. Bez rozłożonego żaglu. Okej, to tutaj. Trzeba im wyjść naprzeciw. Strażnicy nic w ogóle nie są zainteresowani, ani troszeczkę.
Are you here for the whore?
Aiutatemi!
I have your money. Let her go!
No! Take it up with Cesare!
What the hell?
Co za świnia. Poderżnął bezbronnej damie gardło. Dla niektórych damie. Przydałby mi się puginał. No, tak dokładnie to. Tego potrzebuję. Z tym naprawdę można robić dobrą rzeź. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Teraz zginiesz ty. Nie? Nie chcesz ginąć? No to zginiesz ty. A, brutalne finishery. To jest to, co chyba wszyscy w takich grach lubimy. No, zaatakuj mnie. No i straż oczywiście mnie będzie chciała atakować. A nie handlarze niewolników, bo jestem asasynem. Zabijam wszystkich po kolei. A oni są pachołkami Cezare. Trudno. Wow. Tą wieżę sobie odblokujemy kiedy indziej. Teraz szybciutko, jak najszybciej się da, udamy się do Rosa in Fiore. Aj, karamba. Nie, nie straciłem swojego umysłu. Głupcze. Puh. Plugawego. O! Cóż to za termy? O, piękne klimaty. Szkoda, że ten Rzym jest zrujnowany. Moglibyśmy... W ogóle Ubisoft mógłby zrobić część... Nie, nie to miałem na myśli. Ubisoft mógłby zrobić część w starożytnym Rzymie, za czasów jego świetności. To było coś. Traktuję o tym komiks Aquilus. Naprawdę dobry z tego, co słyszałem. Nie miałem styczności ani okazji go przeczytać, ale kto wie, może jeszcze to nadrobię. No, bastardo. Jednak Assassin's Creed Brotherhood ma w sobie taki urok, magię, nie tak jak te najnowsze części. To jest naprawdę coś niesamowitego powrócić do tak dobrej gry. Przynajmniej dla fana Assassin's Creed całej serii. Ej! Damn it! Serio? Aby wpadłem! Dlaczego nie mam pełnej synchronizacji? To nie moja wina. Karamba. Biegam jak postrzelony. Trzeba jakoś normalnie to opanować. Ponte Sisto. Nie, nic nie piłem. Tam jest ten Zamtus. Konie bym się przejechał, ale to już bez sensu, nie jest daleko. Dobra. Tędy. Można i tędy. Po głowach pijakom. Dobra. Gdzie by tu tędy? Konwencjonalnie, chciałem konwencjonalnie. Jak jakiś postrzeleniec. Ale widać w jego przypadku się nie da, no nie da się. Nie tędy? No, na tyły, no dobrze. Jak kto woli. Dobra. Tutaj. O! Who we got there?
Mother? Sister?
Ezio, Ser Machiavelli said that you might be here.
What are you doing in Roma? Has Firenze been attacked?
No, or rather, I do not know. We did not go to Firenze.
Tamta z tyłu jaka spita.
Why?
Ezio, we want to help.
I was trying to help you by sending you to Firenze.
Where is Madonna Solari?
She's dead.
Merda.
Ta po lewej jaka spita, podkrążone oczy.
Will we have to close?
You cannot close.
Jakby przed chwilą zażywała LSD.
I need your help.
Messere, without someone who can run things, we're finished.
I'll do it.
You do not belong here, Claudia.
I know how to run a business. I ran Uncle Mario's for years.
This is different.
What alternative do you have, Ezio?
You do this, Claudia, and you are on your own.
I've been on my own for 20 years.
Fine. I intend to repair the brothel. This place is a real mess, and I want your courtesans to find Caterina Sforza.
You can count on us.
Przed chwilą się sprzeczali. Ale nie, możesz na nas liczyć. Nie uniosła się honorem, a dziwne. To czy to kobieta? Wiecie, no, nieważne. 5000, 2500. Dobra, no to wyremontujmy ten burdello. Minęło 20 lat od śmierci ojca Ezia, czy Klaudia mówiła o całym swoim żywocie, czyli 20 latach? Nie jestem do końca pewny. No proszę, teraz to miejsce tętni życiem. I nie tylko.
Welcome to the Rosa in Fiore. As you can see, the most popular brothel in Roma.
My money went well invested.
Z jaką gracją gestykuluje.
Here, I keep a list of the skills taught to my girls.
A czego może się uczyć kurtyzana?
You're not teaching them much.
Think you could do better?
What the hell?
Nessun problema.
Ezio, the Borgia make it difficult for Claudia's girls.
Ezio, to nie twój zawód!
There are several things you could do that would aid them.
I will keep that in mind. Anything else?
No. Ezio,
Did you find Caterina?
we are working on it.
Bene. Come to see me at Isola Tiberina with her location.
Dobra, pozyskaliśmy pomoc kurtyzan. Mam nadzieję, że wyjdzie to nam na dobre. Wow, chcę stąd wyjść.